W branży ochrony przyrody jesteśmy parkiem narodowym, więc naszym nadrzędnym celem jest ochrona przyrody i wykorzystujemy to do różnych celów, głównie wsparcia procesu decyzyjnego, tak żeby obszarem chronionym jak najlepiej zarządzać, no ale też przede wszystkim do takiej realizacji naszych celów, jakimi są zadania ochronne zgodne z planem ochrony, który obowiązuje nas od 2016 roku. Więc są to różnego rodzaju monitoringi, inwentaryzacje przyrodnicze, są to różnego rodzaju obserwacje, formularze z obserwacjami, także komunikacja z turystami poprzez portal z informacją turystyczną. Mamy też inne rozwiązania, które nam pomagają na przykład w utrzymaniu szlaków. Teraz ostatnio też pilotażowo zastosowaliśmy Quick Capture'a jako grę edukacyjną w naszym Centrum Edukacji Przyrodniczej, gra dla przedszkolaków na tablecie. Bardzo się fajnie sprawdziła. Także przeróżne zastosowania, jest tego bardzo dużo. Działamy, a nadal mimo to mam wrażenie, że w niewielkim stopniu jeszcze wykorzystujemy możliwości tego oprogramowania, które mamy. Oczywiście to jest nie tylko zbieranie danych, ale to są też analizy różnorakie. Niektóre robimy zgodnie z zapotrzebowaniem. Mamy też takie, które gdzieś tam automatycznie się wykonują na serwerze, po prostu narzędzia są zaprogramowane w jakimś tam interwale czasowym. No i to się już odbywa jakby bez naszej większej kontroli. Także tych zastosowań jest naprawdę mnóstwo. Też sama wizualizacja danych, prezentacja. Mamy nasz portal wystawiony na zewnątrz. To nie tylko informacja turystyczna, ale też wszelkie mapy tematyczne, które ludzie sobie mogą chcieć pooglądać, czy na przykład uczniowie, czy studenci kierunków przyrodniczych. Tam każdy coś dla siebie znajdzie, każdy miłośnik Tatr może wejść i dużo ciekawych informacji uzyskać. U nas ciężko jest określić, w którym obszarze te rozwiązania pomagają najbardziej, bo nie da się porównać niektórych obszarów między sobą. Chodzi pokrótce o to, że ciężko jest porównywać konserwację szlaków do monitoringu przyrodniczego, ale w jednym i w drugim obszarze te korzyści są znaczne. Usprawnienie pracy naszych pracowników jest bardzo wyraźne i tutaj korzyści ze skrócenia czasów, chociażby uzyskania informacji, wielu innych jeszcze aspektów są niepodważalne, tak? Tych planów jest sporo. To, czego mi w tej chwili najbardziej brakuje, to webhooki, które wiemy, że są obsługiwane przez nasz system Enterprise 11.1. W tej wersji już w pełnym zakresie. Jest wiele takich sytuacji, na przykład przy zgłoszeniach z terenu, gdzie chcielibyśmy, żeby pewne osoby były automatycznie powiadamiane. Tego jeszcze nie mamy w tej chwili. Na pewno gdzieś tam tą przyszłością jest też sztuczna inteligencja.
No ja oczywiście nie mówię, że od razu zrobimy <laughs> aplikację, która będzie sama rozpoznawać, że to niedźwiedź i wpisywać w bazę danych, tak, dwa osobniki, wielkość i wszystko, ale gdzieś tam w jakimś zakresie, w którymś momencie na pewno nam to wkroczy. Może bardziej do jakichś analiz zobrazowań lotniczych czy satelitarnych. Na pewno w tę stronę też gdzieś tam będziemy pomału się kierować. Zastanawiamy się też nad workforce'em w naszej instytucji, dlatego że w tej chwili już tyle osób jest wdrożonych mniej lub bardziej w GIS w naszej instytucji, że chyba przydałoby się coś, co nam ten proces pracy po prostu usprawni, jakoś uporządkuje. No i tutaj też trochę ten temat webhooków by się rozwiązał, bo z tego co wiem, to w workforce są powiadomienia i one mogłyby nam tu dużo rzeczy rozwiązać. Co bym powiedziała? No, to zależy od branży, <laughs> bo nie chcę ściemniać. Tak, są branże, które no, może niekoniecznie muszą akurat GIS wykorzystywać, no ale na pewno wszyscy ci, którzy gdzieś tam są jakoś geograficznie nawiązani, no to jeżeli jeszcze nie pracują na GIS-ie, no to jest to bardzo dziwne. <laughs> Więc no, krótko mówiąc, chyba bym powiedziała, że czas najwyższy nadrobić zaległości, <laughs> tak. Możliwość spotkania z ludźmi z branży, z przeróżnych tutaj firm i instytucji. Podchodzą do mnie ludzie naprawdę z pozornie jakiejś branży zupełnie niezwiązanych z naszą, ale gdzieś tam wymieniamy jakąś myśl i bardzo często coś się da przeszczepić na nasz albo na ich grunt. No, taki networking to jest po prostu największa wartość chyba takich imprez.